Teraz, Aleksandrze, przeniesiemy się do naszego, bardzo dziękuję za rozmowę, przeniesiemy się do naszego reportera Janusza Życzkowskiego, który przypomni sprawę, też Państwu krótko przypomnę sprawę posła z Polski 2050, który został wykluczony z partii. To był najmłodszy poseł w Sejmie, Adam Gomoła, który miał handlować miejscami na liście. Pojawiło się nagranie, pojawiły się tak zwane taśmy prawdy, następnie Adam Gomoła oświadczył, że tak, rzeczywiście tak było i z partii został wykluczony. My mamy ciąg dalszy tej sprawy i na miejscu w Opolu jest nasz dziennikarz, reporter Janusz Życzkowski, któremu już teraz oddaję głos.
Dzień dobry, a o sprawie rozmawiamy z państwem Ewą Przystajko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Kamil Kaflowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry.
Mamy kolejny akt w sprawie sytuacji, patologicznej sytuacji w szeregach Polski 2050. Pan trzyma dokument, który świadczy wprost o handlu miejscami na listach wyborczych tego ugrupowania.
Panie redaktorze, to jest umowa konsultingowa, jednak tak naprawdę w naszej ocenie jest to umowa kupna-sprzedaży miejsc na listach wyborczych. Kwota tej umowy opiewa na 15 tysięcy złotych, więc jest to niemały pieniądz dla kogoś, kto chce rozpocząć swoją przygodę w samorządzie. Oczywiście dodatkowo musi jeszcze opłacić sobie swoją kampanię wyborczą.
To jak to jest, że w ugrupowaniu możliwy był tego rodzaju proceder? Czy tego rodzaju działania są jakąś praktyką w Polsce 2050? Jak państwo oceniacie, jak to kwitujecie?
Tak to widzimy. Ten dokument wskazuje na to, że tak, że to jest celowe działanie i standardowe w finansowaniu tej partii i w kampaniach z ramienia partii 2050.
Co z tym dokumentem dalej? To znaczy, jakiego rodzaju kroki powinny być podjęte albo zostaną podjęte? Mówiliście państwo podczas konferencji prasowej, że macie również inne dowody na to, że no właśnie dochodzi do handlu miejscami na listach. Jakie będą kolejne państwa działania?
Dzisiaj o 5 rano w Nowej Trybunie Opolskiej ukazał się artykuł, w którym są już stenogramy niektórych rozmów z panią między innymi Barbarą Łabęcką. Pan poseł Gomoła odnosi się do sprawy w ten sposób, że nie ma problemu w całym procederze, natomiast jest problem w tym, że został nagrany. To jest niesamowita aberracja. Pan Piotr Fitowski, którego też między innymi dotyczy ta sprawa, ponieważ dwukrotnie kandydował z ramienia Polski 2050, najpierw na urząd burmistrza Nysy, później jako poseł do Parlamentu Europejskiego. I zgłosił on już tą sprawę między innymi na policję, do prokuratury i wiemy też o tym, że w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Opolu toczy się postępowanie w tej sprawie. Mimo tego jednak chcielibyśmy rozszerzyć zakres sprawy o Państwową Komisję Wyborczą i myślę, że nawet Centralne Biuro Antykorupcyjne, ponieważ w naszej ocenie te działania wyczerpują znamiona korupcji.
Ta sprawa ma swój początek 2 czy 3 miesiące temu, kiedy Światło Dzienne ujrzały pierwsze nagrania. Po drodze mieliśmy na przykład decyzję PKW w sprawie subwencji Prawa i Sprawiedliwości. Tymczasem organy państwa nie zrobiły właściwie nic z informacjami, które wtedy powzięły.
Tak, dokładnie. Dlatego liczymy na to, że Państwowa Komisja Wyborcza pokaże swoją sprawiedliwość i również zajmie się partią, subwencją partii 2050 Szymona Hołowni. I liczę na to, że pan marszałek też się odniesie do sprawy, bardziej stanowczo przedstawi swoje stanowisko i usunie posła Gomołę i złoży wniosek o uchylenie jego immunitetu.
Pan poseł mówi, że problemem jest to, że został nagrane, a nie to, co było mówione. A co mówi się tutaj w kuluarach, opolskich kuluarach politycznych? Może koledzy pana posła już jakieś stanowiska zajęli, może jakieś zdecydowane działania władz Polskiego Stronnictwa Ludowego, który jest koalicjantem. Czy tutaj w Opolu, na Opolszczyźnie ta sprawa odbiła się jakimś szerszym echem?
Przede wszystkim odbiła się ona echem w centrali Polski 2050, w klubie, w kole parlamentarnym i w Warszawie, gdzie mówi się o tym, że gdy tylko sprawa Adama Gomoły zakończy się już na etapie postępowania w prokuraturze, wtedy zostanie on odwieszony i będzie mógł z powrotem powrócić do swojej działalności jako członek koła Polski 2050. No dla mnie jest to sytuacja niebywała, ponieważ trudno polegać i mieć zaufanie nawet jako dawny wyborca takiego posła, kiedy dopuszcza się on takich rzeczy i tak naprawdę czeka się tylko na to, aż sprawa zostanie zamieciona pod dywan. Jesteśmy tu właśnie dzisiaj między innymi po to, aby nie było to takie proste i aby nie można było zatuszować tej sprawy i o niej zapomnieć.
Tym bardziej, że byliśmy uczestnikami obchodów kolejnej rocznicy wybuchu powstania, gdzie jednym z gości zaproszonych był pan poseł Adam Gomoła, gdzie omawiane były wartości Bóg, honor, ojczyzna. Także mi się wydaje, że nie pasował do tych wartości. Jego zachowanie nie pasowało do tych wartości, a nadal władze Opolszczyzny go zapraszają.
Pan poseł Adam Gomoła jest idealnym przykładem zasłaniania się i wycierania się przeróżnymi wartościami. No i między innymi właśnie oczekujemy przede wszystkim, co nakazywałaby uczciwość, po prostu zrzeczenia się mandatu poselskiego, ponieważ jest to osoba no niegodna do sprawowania takiego urzędu.
Pani Ewa Przystajko, pan Kamil Kaflowski, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękujemy.
Uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy bardzo. Panie redaktorze, to dla pana.
Dziękujemy. Przekazujemy dokument.
A my już się tym w Republice zajmiemy. Oddajemy głos do studia.
I to był Janusz Życzkowski prosto z Opola i sprawa posła Adama Gomoły. Ciąg dalszy tej sprawy, do której, jak Państwo widzieli, będziemy wracać.